Witam serdecznie na prezentacji firmy Render Cube S A. Nazywam się Damian Szymański. Chciałbym przedstawić Państwu firmę, jej osiągnięcia oraz plany na przyszłość i opowiem o największym sukcesie studia grze Medieval Dynasty. Render Cube założyłem w dwa tysiące dwunastym roku jako jednoosobową działalność gospodarczą. Początkowo firma zajmowała się tworzeniem grafiki, grafiki komputerowej na outsource. Tworzyliśmy modele trzy D, tekstury, a nawet animacje oraz asety. Produkowaliśmy je głównie na potrzeby, na potrzeby,
Render Cube założyłem w dwa tysiące dwunastym roku jako jednoosobową działalność gospodarczą.
na potrzeby głównie reklam i gier. W ciągu pięciu lat zebrałem zespół kilku osób i w dwa tysiące siedemnastym roku przekształciłem firmę w spółkę z o o. Wtedy też zaczęliśmy tworzyć własny projekt po godzinach, grę Monster League. Co prawda nie była ona sukcesem komercyjnym, nie znaliśmy się wtedy na marketingu i nie, nie mieliśmy na to funduszy, ale gra została pozytywnie odebrana przez graczy, a my sami utwierdziliśmy się w tym, że jesteśmy w stanie stworzyć całą grę od A do Z. Po wydaniu Monster League rozpoczęliśmy poszukiwania potencjalnego partnera. W wyniku tych działań nawiązaliśmy kontakt z firmą Toplist Productions, które zaproponowało nam stworzenie gry na bazie ich serii Dynasty. Wspólnie udało nam się stworzyć Medieval Dynasty, które odniosło niesamowity sukces komercyjny i zostało docenione przez graczy na całym świecie. Obecnie w zarządzie znajdują się dwie osoby, ja oraz pan Michał Nowak. Swoją przygodę z branżą game devową zacząłem dość wcześnie. Mam już piętnaście lat doświadczenia, z czego dziewięć lat prowadzenia własnej firmy. Wcześniej piastowałem między innymi stanowisko głównego grafika trzy D w firmie Techland i zarządzałem zespołem około, około dziesięcioosobowym w tym czasie. Michała poznałem w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy przyszedł do mnie na praktyki w ramach studiów. Rok później został pierwszym pracownikiem firmy. Zaczynał od tworzenia modeli trzy D i animacji, a od początku pracy nad Monster League zajął się projektowaniem gier i nadzorowaniem produkcji, co robi do dzisiaj. Znamy się więc i pracujemy wspólnie już kilka lat. Jest dla mnie prawą ręką. Wzajemnie sobie ufamy i dobrze uzupełniamy się charakterami. Obaj zaczynaliśmy od przysłowiowego zera, tworząc modele i animacje do wielu projektów. Osobiście przechodząc przez wszystkie aspekty produkcyjne gier, więc stoi za nami solidne i praktyczne doświadczenie w tej dziedzinie. W skład Rady Nadzorczej wchodzą trzy osoby z Toplist Productions, które jest naszym partnerem wydawniczym i głównym akcjonariuszem. Mają wieloletnie doświadczenie praktyczne w, na rynku gier w strefie wydawniczej. Jest też Krzysztof Szymański, mój ojciec, który wspiera mnie doświadczeniem od samego początku istnienia Render Cube, a także pan Przemysław Marmul, człowiek z bardzo dużym doświadczeniem w branży gier, w wielu kontaktach na całym świecie. To właśnie dzięki niemu nawiązaliśmy współpracę z Toplist Productions, który finalnie stał się naszym partnerem wydawniczym.
Obecnie zespół składa się z szesnastu osób. Nie mamy tutaj wymienionych wszystkich, wszystkich, którzy, którzy wchodzą w skład naszego studia, ponieważ cały czas na bieżąco rozbudowujemy, rozbudowujemy zespół, aczkolwiek core firmy tworzą osoby, osoby takie jak Damian Hoffman, który jest głównym programistą, pan Paweł Szkudlarek, który jest trzy D artystą od postaci, Rafał Gapik, główny artysta trzy D, Anna Zielińska, główny, główna designerka poziomów oraz Michał Nowak i aktualny wiceprezes, projektant, główny designer gry. Pracujemy wspólnie już jakieś pięć sześć lat. Większość projektów, w których Render Cube brał udział, było tworzone, tworzone z nimi. Razem pracowaliśmy w pierwszym biurze znajdującym się w Koluszkach, później przeprowadziliśmy się do Łodzi, gdzie aktualnie znajduje się siedziba spółki. Pozostali pracownicy w większości dołączyli w trakcie tworzenia Medieval Dynasty. Ostatnią osobę pisarza zatrudniliśmy dość niedawno, dosłownie z miesiąc temu. W lipcu planujemy zatrudnić jeszcze jedną osobę, a do końca roku studio powinno się rozbudować do dwudziestu do dwudziestu pięciu osób. Aktualnie poszukujemy osoby z doświadczeniem multiplayerowym, o czym wspomnę później. Uważnie dobieramy nowe osoby, ponieważ istotne jest dla nas nie tylko doświadczenie pracownika, ale żeby pasowało do całego zespołu, gdzie wszyscy są u nas zgrani i cieszą się wspólną pracą. Projekty, przy których brali udział członkowie Render Cube, a to między innymi Wiedźmin trzeci, Green Hell, z którego jesteśmy bardzo dumni, Pure Farming, Sniper Ghost Warrior, Call of Juarez, także um, pracowaliśmy przy największych produktach w Polsce i za granicą. Um, bardzo jesteśmy dumni z, z gry Green Hell, w której praktycznie cała roślinność i wiele asetów, a, które możemy zobaczyć, jak modele postaci, czy nawet animacji zwierząt, została stworzona przez nasz zespół. Um, I przechodzimy teraz do największego sukcesu naszego studia i tym sukcesem jest gra Medieval Dynasty. Została ona zaproponowana przez Toplitz Productions. Początkowo miała być to gra symulacyjna z mechaniką posiadania rodziny, standardowy element serii gier Dynasty od naszego wydawcy. Zaproponowaliśmy nasze dość nowatorskie zmiany w projekcie, nastawienie na survival oraz dodanie mechanik znanych z gier typu City Builder, czyli budowanie własnego miasteczka i zarządzanie mieszkańcami. Dodatkowo chcieliśmy w naszej grze mieć więcej elementów R P G owych, rozwój postaci, questy, różne ciekawe postaci w grze. Takie połączenie gatunków było dość oryginalne, ale firma Toplitz zgodziła się na nasz projekt. Dużo też dyskutowaliśmy odnośnie settingu gry, średniowiecza. Słowiańska wieś, która nie, nie jest dość popularna w, w, w grach. Większość ludzi, nie tylko graczy, kojarzy średniowiecze z zamkami, rycerzami, z walką na miecze. W tej kwestii trochę zaryzykowaliśmy oryginalność, bo poza Kingdom Come, które miało taki klimat i osiągnęło sukces, to ciężko znaleźć podobną produkcję. Jednak ta decyzja okazała się strzałem w dziesiątkę. Gracze docenili powiew świeżości z naszej strony, przyjemny klimat średniowiecznej, spokojnej wsi w połączeniu z piękną grafiką zachwycił wielu odbiorców.
Aktualnie um, gra jest, jest, tak jak wcześniej wspominałem, połączeniem wielu gatunków um, survivalu, czyli musimy przetrwać, a postać, która jest w grze, Rasimir, um, on ucieka przed wojną ze swojej rodzinnej, rodzinnej krainy i próbuje odnaleźć swojego wuja, który, który mieszkał w spokojniejszym, w spokojniejszym rejonie Europy. Niestety docierając na miejsce, okazuje się, że jego wuj nie żyje i nie wiadomo, dlaczego tak się stało. I on musi rozwiązać tą zagadkę. Zaczyna sam, musi postawić swój pierwszy dom, zebrać swoje pierwsze jedzenie, upolować pierwszego zwierzaka i tak dalej. Dodatkowo dochodzi też symulacja, tworzymy narzędzia w naszej grze, broń, budujemy domy, możemy wybudować stajnie dla koni czy, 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 czy inne, inne, innego rodzaju budynki produkcyjne. Dodatkowym aspektem gry, gry Medieval Dynasty jest element R P G. Mamy bardzo, bardzo rozbudowane drzewko umiejętności oraz elementy takie jak questy, które są generowane co każdy sezon w grze, a w grze są cztery sezony, czyli wiosna, lato, jesień, zima, które trwają po trzy dni w grze, mniej więcej około godziny na jeden, na jeden sezon. I za każdym razem, kiedy sezon się zmienia, zmieniają się też warunki rozgrywki oraz, oraz wszystkie elementy jak questy i sprzedawane elementy przez, przez graczy, przez ludzi w grze i tak dalej. Ostatnim elementem jest strategia. Jest to dość unikatowe połączenie, ponieważ w grze F P P um, nastawionej na, na survival i eksplorację a praktycznie nie widzimy takich elementów. My dodaliśmy to, to z dość dużym sukcesem, pełne zarządzanie zasobami oraz, oraz mieszkańcami naszej wioski. Także jest to, jest to core, core unikatowych elementów, które składają się na sukces Medieval Dynasty. Um, data premiery gry miała miejsce siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Przy cenie sugerowanej w okolicach trzydziestu dolarów. W Polsce była to mniejsza cena ze względu na to, że jesteśmy polskim studiem, jest to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wersja jeden zero, która będzie miała premierę jeszcze w tym roku, będzie miała podniesioną tą cenę do trzydziestu pięciu dolarów, mniej więcej około trzydziestu, trzydziestu euro, oraz cena konsol, teraz zakładamy, że to będzie czterdzieści dolarów. Od momentu premiery gry we wrześniu zebraliśmy dziewięćdziesiąt dwa procent pozytywnych opinii i tych opinii jest ponad siedemnaście tysięcy. Także jesteśmy z tego niesamowicie dumni. Gracze, gracze docenili grę bardzo i, i sądzimy, że, że jest to początek wspaniałej, wspaniałej drogi rozwoju tego projektu.
Pierwsze dziewięć miesięcy um, samego, samej, samej premiery i wydania gry Medieval Dynasty um, składało się na pewne, pewne rzeczy i pewne milestone'y, które osiągnęliśmy w trakcie. Na przykład bardzo dużym milestone'em, który, z którego jesteśmy niesamowicie dumni, jest to sprzedaż powyżej sześciuset tysięcy sztuk. Jest to niebywały wynik, jeśli chodzi o, o wersję Early Access. Um, Nie mamy porównania jeden do jednego z innymi produktami, które, które aż w takim nakładzie by się sprzedały, oprócz naj, najbardziej, największych blockbusterów na rynku. Maksymalną promocję, jaką w tym czasie osiągnęliśmy, to była, było to dwadzieścia procent i nie zakładamy większych promocji przez najbliższe kilka miesięcy do, do roku. Przychody w dwa tysiące dwudziestym roku z, same, z tytułu sprzedaży gry wynosiły siedem i pół miliona złotych, z czego zysk netto, jaki wypracowaliśmy, to było pięć przecinek dziewięć miliona złotych. Jakie mamy plany rozwoju na, na, na dalszą drogę Medieval Dynasty? Dzieli się on na pewne milestone'y, które rozpisaliśmy na tym timeline'ie. Wydanie wczesnego dostępu gry jest już za nami. W lutym także ogłosiliśmy przekroczenie progu pięciuset tysięcy sztuk sprzedaży. Planujemy wydanie wersji jeden zero gry na przełomie trzeciego i czwartego kwartału jeszcze w tym roku, a przyszły rok spółka zamierza przeznaczyć na dalszy rozwój projektu. W tym czasie zakładamy również wydanie wersji konsolowych. Rozpoczęła się także równoległa produkcja wersji gry na platformę V R, której stworzeniem aktualnie zajmuje się spółka Spectral Games, podmiot zależny od, od spółki Incuvo, które odpowiedzialne jest w tym momencie za stworzenie wersji V R-owej gry Green Hell. Także doświadczenie po ich stronie jest, jest bardzo duże. Zakładamy także dalsze dodawanie kontentu darmowego, jak i płatnego do Medieval Dynasty na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A chcemy iść tą samą drogą jak Green Hell, który rozwijał produkt po premierze, dzięki czemu zainteresowanie nim nie malało, a wręcz wzrastało. Przechodząc dalej, mam do przekazania Państwu pewną informację, z której jesteśmy bardzo dumni. Gra od dnia wczorajszego jest dostępna także w formule Xbox Game Pass na P C. Nawiązanie współpracy z firmą Microsoft pokazuje siłę marki, jaką jest Medieval Dynasty, i dzięki pojawieniu się grze w usłudze Game Pass możemy dotrzeć do szerokiego grona odbiorców i pozwoli to na zwiększenie rozpoznawalności. Um, do, także jesteśmy dumni niesamowicie z tego. Dodatkowo to jest jedna z niewielu gier, e, która dostała się do, do Game Pass, a nadal będąc jeszcze w formule Early Accessowej. Także od dnia wczorajszego dołączyliśmy do takich produkcji jak Medium czy This War of Mine od polskich producentów, którzy, którzy dołączyli do, do rodziny Xbox.
Prezentując tutaj cykl życia Medieval Dynasty i zaliczając kolejne milestone'y, możemy się spodziewać, że gra będzie klasycznym longsellerem. Zadawaliśmy sobie także pytanie, jaka inna gra, do której moglibyśmy się porównać w nawiązaniu do rozwoju Medieval Dynasty? Jednym z oczywistych wyborów był Green Hell studia Creepy Jack. Pozwoliliśmy sobie porównać na wykresie, oj, przepraszam, porównać na wykresie liczbę dzienną graczy w piku, które, które grały w, jednocześnie w gry, w grę oraz czas, w jakim ona spędziła w, od wersji early accessowej do pełnej wersji przez tryb co-op i pierwsze D L C-ki. Analizując sukces Green Hella i moment, w którym aktualnie gra jest, pozwala założyć duży wzrost sprzedaży naszej gry i zainteresowanie po wypełnieniu kamieni milowych, które są jeszcze przed nami, które już Green Hell ma za sobą. Ponieważ jak możemy zauważyć, premiera wersji early accessowej, którą my mieliśmy, znacząco przekroczyła zainteresowanie premiery Green Hella i moment, w którym, w którym Green Hell z-, przekroczył progi, które my, my wykry-, wykręciliśmy na samym początku sprzedażowym, to był, to była premiera trybu co-op i od tamtego momentu gra jest naprawdę, naprawdę interesująco odbierana oraz, oraz bardzo dużo osób w nią gra do tej pory. A także przed nami jeszcze, jeszcze pewne milestone'y, które chcemy spełnić. Pełną wersję gry wydamy jeszcze w tym roku. Także miejmy nadzieję, że to będzie przy-, i to jest przyczyna tego, że będziemy longsellerem. Porównując także najważniejsze dane obydwu gier, możemy zauważyć, że liczba opinii Medieval Dynasty jest blisko, blisko połowie wszystkich opinii, które zgromadził Green Hell do tej pory. A pozytywny, pozytywny procent recenzji mamy delikatnie wyższy i jest to ponad dziewięćdziesiąt jeden procent. Jesteśmy z tego bardzo dumni, ponieważ liczba ta nie spada od samego początku, od premiery, co zazwyczaj się dzieje w, w tych, w tych gatunkach gier. Jak już wcześniej porównywałem też liczbę graczy w piku early accessowym, mamy to dużo większe niż Green Hell miał w piku early accessowym, aczkolwiek oni są um, już dużo dłużej na rynku i osiągają fajne wyniki już po, po, po wykonaniu sp-, swoich milestone'ów. Um, w czasie dziewięciu miesięcy, um, odkąd jesteśmy w Early Accessie, sprzedaliśmy ponad sześćset tysięcy sztuk. Green Hell e, sprzedał już ponad dwa miliony sztuk, więc to jest kolejny sygnał dla nas, że nasza gra także osiągnie, osiągnie wartości wysokie. Myślę, że milion, milion sztuk to jest tylko kwestia czasu, kiedy, kiedy, kiedy osiągniemy. Um, obu, ceny obu gier są na podobnym poziomie, także jesteśmy z tego też bardzo dumni. Mm, kolejną grą, którą chcieliśmy porównać do serii Medieval Dynasty, ale um, która jest już dużo dłużej na rynku, żeby spojrzeć na możliwości potencjalnego long sellingu samej gry, jest to, jest to gra The Forest. Jest ona na rynku od ponad pięciu lat.
Od dwa tysiące czternastego roku była rozwijana jeszcze od wersji Early Accessowej. Na początku też miała wielkie zainteresowanie, aczkolwiek nie aż takie jak Medieval Dynasty w tym momencie ma. I od tamtej pory cały czas jest, jej sprzedaż wzrasta. Także analizując, analizując ten sukces, który miał The Forest i wszystkie te checkboxy, które my też chcemy spełnić, to też nas uświadcza w, w dalej w przeświadczeniu, że, że to będzie longseller, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby być longsellerem i marka będzie coraz silniejsza z, z biegiem czasu. Porównując też kolejne liczby, które, które The Forest od samego od kwietnia w Early Accessie mieli pik dość podobny do naszego, czyli jesteśmy na zbliżonym poziomie. Procent pozytywnych opinii jest również zbliżony do, do naszego, więc to też jest bardzo fajne porównanie. Ogólna liczba opinii, tutaj nie możemy tutaj się zbliżyć nawet do wyniku The Forest, ponieważ oni, oni już są od kwietnia dwa tysiące czternastego w sprzedaży. Aczkolwiek jeśli spojrzymy na liczbę obserwujących Steam, to nie są wcale takie duże różnice, ponieważ zgromadziliśmy do tej pory sto sześćdziesiąt cztery tysiące ludzi, a The Forest ma followersów około sześćset piętnaście tysięcy. Także jeden do czterech i wierzymy w to, że liczba zainteresowanych osób, które również są na wishliście u nas, przełoży się na zwiększoną sprzedaż w przyszłości. Jakie mam, jaką mamy wizję na przyszłość spółki oraz to, co chcielibyśmy zrobić? Obserwując inne, inne gry z gatunku survival, widzimy, jak wielki potencjał jest w grach multiplayerowych, zwłaszcza z możliwością kooperacji. W przyszłości chcielibyśmy stworzyć takie gry, które od początku będą posiały, posiadały tą rozgrywkę. Istnieje także kilka koncepcji kolejnych gier z serii Dynasty, które moglibyśmy produkować, um, aczkolwiek um, mamy też wiele własnych pomysłów, które są, które są w tym momencie schowane w szafie. Chcemy w nich jeszcze bardziej rozwinąć, dopasować różne elementy, które już były w Medieval Dynasty, żeby były lepsze, ciekawsze, a także dotrzeć do nowych, do nowych ludzi i, i dodać trochę nowych pomysłów. Dzięki zdobytemu doświadczeniu, temu, co udało nam się osiągnąć od wydania Medieval Dynasty i większemu zespołowi, wiemy, że stać nas na stworzenie jeszcze lepszej gry. Porównując dane finansowe, jakie spółka wygenerowała od roku dwa tysiące dziewiętnastego poprzez dwa tysiące dwudziesty, który zamknęliśmy premierą Early Accessową Medieval Dynasty, widzimy, że dynamika wzrostu jest dość duża. Przychody wzrosły ośmiokrotnie, a zysk netto spółki wzrósł czterdziestoośmiokrotnie, co jest bardzo dobrym wynikiem i w tym momencie zabezpiecza nam produkcję dalszą Medieval Dynasty, jak i, jak i kolejne projekty, które byśmy chcieli robić w przyszłości. Um, największy wpływ na, na tą sprzedaż miała oczywiście i na tą dynamikę miała, miała premiera Medieval Dynasty. Um, także dalej skupiamy się na tym projekcie, chcemy, chcemy dalej dołożyć wszelkich starań, żeby ten projekt się rozwijał i sprzedawał jak najlepiej. Jaka jest rola wydawcy w Medieval Dynasty i w naszej spółce oraz, oraz w partnerstwie, które mamy? Iridium Media Group, które posiada u nas większościowy udział, sześćdziesiąt pięć procent, a jest w stu procentach zależny od Toplitz Productions, które jest naszym wydawcą. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zakupiliśmy prawa do I P Medieval Dynasty od naszego wydawcy i w tym momencie te prawa są w, w pełni, w pełni u nas, w pełni w spółce oraz mamy podpisane, podpisaną umowę produkcyjno-wydawniczą ze spółką Toplitz na, na dalszą produkcję gry oraz jej marketing. Partnerstwo z taką firmą jak Toplitz pozwala nam się skupić w stu procentach na produkcji gry. Nie musimy zastanawiać się nad marketingiem oraz, oraz P R-em wokół, wokół samej gry, a, oraz na przykład nad udziałami w najważniejszych targach branżowych, gdzie, gdzie firma Toplitz ma już duże doświadczenie i bardzo nas rozreklamowała w zeszłym roku, chociażby na Gamescomie. Także zajmuję się promocją gry, zajmuję się też także pozyskaniem nowych platform dystrybucyjnych. W tym momencie gra jest dystrybuowana na takich platformach jak Steam, Epic Game, Epic Games Store oraz G O G i wielu, wielu innych pomniejszych. Także jesteśmy z tego niesamowicie dumni. Jak wygląda aktualna struktura akcjonariatu? Mamy cztery podmioty, które w, z racji aktualnej oferty sprzedaży akcji serii A i B będą, będzie wyglądała następująco. Akcjonariusze, którzy obejmą serię A i B, będą posiadali w okolicach trzynastu i pół procent całej spółki. Cała reszta obecnych akcjonariuszy z racji free floatu i, i wymogów giełdowych po sprzedaży serii A będzie, będzie się kształtowała następująco. Iridium Media Group zostanie nadal większościowym udziałowcem na poziomie pięćdziesięciu siedmiu procent. A ja jako prezes spółki będę posiadał ponad dwadzieścia jeden procent firmy, a Krzysztof Szymański oraz Przemysław Marmur w okolicach cztery procent. Na co chcielibyśmy przeznaczyć pieniądze z planowanej emisji? Widzimy po, po naszym doświadczeniu oraz tym, jak, w jakich obszarach jeszcze, jeszcze potrzebujemy troszeczkę podpompować jakość. Jest to chociażby rozbudowa studia animacji oraz muzyki. Wiemy, że animacje, które tworzymy, nie są najwyższej jakości, a chcielibyśmy tę jakość osiągnąć, czyli to, co reprezentuje reszta gry. Dlatego chcielibyśmy zakupić niezbędny sprzęt, powiększyć całość biura oraz stworzyć faktyczną salę do mock-upu oraz zatrudnić pracowników, którzy mogliby, mogliby pracować przy tym mock-upie.
Oraz dodatkowo chcielibyśmy studio dźwięku stworzyć, ponieważ mamy wielkie plany odnośnie implementacji rzeczy dźwiękowych do samej gry Medieval Dynasty oraz w przyszłości. I posiadanie takiego studia mogłoby skrócić czas produkcyjny oraz pozwolić nam na, na nawet próby jakiekolwiek um, pewnych rozwiązań, których normalnie byśmy nie mogli zrobić, ponieważ by to kosztowało zbyt dużo pieniędzy zlecając na zewnątrz. Dodatkowo chcielibyśmy zatrudnić programistów z doświadczeniem multiplayerowym. Tak jak wspominałem wcześniej, spółka ma plany na produkcje multiplayerowe w przyszłości. Widzimy w tym potencjał, widzimy, widzimy tą sprzedaż, chociażby Valheim, jak, jak wyglądała, wyglądała premiera tej gry. Dlatego jako spółka chcielibyśmy na pewno w ten obszar się, się wdrożyć i, i w przyszłości implementować tego typu systemy w naszych grach. Chcielibyśmy na pewno zatrudnić i zbudować u nas dział community managementu oraz P R-u dla własnej, dla własnych potrzeb oraz potrzeb spółki, żeby marka samej, samej firmy była jeszcze bardziej rozpoznawalna. Dodatkowo część tych pieniędzy zostanie przeznaczona na, na końcowe płatności za zakup praw do I P. Pierwsza transza już została, została wykonana. Zostały jeszcze trzy, trzy transze, z czego jedna będzie, będzie wypłacona jeszcze w tym, w tym miesiącu, a dwie kolejne są uzależnione od milestone'ów, jakie, jakie gra będzie osiągać, jak i sprzedażowych oraz wydania wersji jeden zero i dalej. Oraz dodatkowe pieniądze chcielibyśmy przeznaczyć na, na kolejną rozbudowę zespołu, pozyskaniu, pozyskaniu kolejnych, kolejnych doświadczonych i fajnych ludzi, którzy mogliby nam pomóc chociażby w preprodukcji kolejnej gry, którą miejmy nadzieję rozpoczniemy w przyszłym roku, jeszcze kiedy będziemy kończyli Medieval Dynasty. I tak jak wcześniej wspominałem, poza emisją akcji oferowanych jeszcze, jeszcze jest sprzedaż serii, serii akcji A, także myślimy, że wszystkie te pieniądze, które, które pozyskamy, pozwolą nam polepszyć jakość i obecnego produktu i spowodują to, że będziemy mogli kolejne produkty w jeszcze lepszej jakości i w jeszcze lepszym, w lepszej sprzedaży doprowadzić do skutku i, i dowieść na rynek. Troszeczkę o parametrach oferty. Aktualna wartość oferty opiewa na ponad dwadzieścia siedem milionów złotych. Sprzedajemy prawie sto czterdzieści tysięcy akcji i próg wejścia przy tej ofercie to czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Cena za akcję w przedziale między sto pięćdziesiąt a dwieście złotych, co będzie nas kształto-, co będzie kształtowało wycenę spółki na poziomie stu pięćdziesięciu pięciu do dwustu siedmiu milionów złotych. O celach emisyjnych wcześniej mówiłem, także już nie będę tego powtarzał. I chcemy zadebiutować na rynku New Connect jeszcze w trzecim kwartale tego roku, aczkolwiek nie mamy, nie mamy wpływu na to i wszystko będzie zależało od, od samej giełdy.
Troszeczkę o harmonogramie samej oferty. Oferta ruszyła siódmego czerwca, do dwudziestego trzeciego czerwca zbieramy deklaracje od inwestorów. A między dwudziestym czwartym a dwudziestym dziewiątym czerwca będziemy zawierali umowy z chętnymi inwestorami oraz zostawiamy sobie także okres między trzydziestym a drugim lipca do podpisywania umów z inwestorami zastępczymi. Podsumowując, co możemy powiedzieć o samej, o samej spółce? Najważniejszym filarem jest, jest sukces komercyjny i blockbuster game, który mamy. Medieval Dynasty sprzedało się w ponad sześciuset tysiącach egzemplarzy. Unikalne połączenie wielu, wielu gier i gatunków. To nie miało miejsca wcześniej w takiej skali, jak my to zrobiliśmy. Takie połączenie tych gatunków nie istniało w innej grze, więc jesteśmy prekursorem w, w, tym, w tej dziedzinie. Zbieramy świetne recenzje i mamy bardzo duże community, które na bieżąco pomaga nam w, w aktualnym developmencie gry poprzez testowanie oraz feedback odnośnie pomysłów czy, czy, czy wdrożeń, jakie by chcieli widzieć w naszej grze. Oraz I P w tym momencie posiada Render Cube, także przyszłościowe sequele, D L C-ki i tak dalej są, są już kwestią otwartą do, do przyszłości firmy. Dodatkowo mamy świetnego partnera, jakim jest Toplist Productions, który pozwala nam swobodnie decydować o przyszłości i kształtowaniu się produktu samego w sobie. Umowa wydawnicza jest na bardzo korzystnych warunkach partnerskich według nas. Także myślimy, że tutaj mamy to wszystko, co jest potrzebne, żeby odnieść sukces i teraz, i w przyszłości, ponieważ my się skupiamy na wydawnictwie, wydawaniu gier i produkcji ich, a nasz, nasz wydawca zajmuje się marketingiem oraz P R-em wokół gry, co, co jak widać do tej pory przynosi wymierne skutki. Dodatkowo potencjał spółki na przyszłość. Wiemy, że Medieval Dynasty jest potencjalnym longsellerem. Wszystko, wszystko na to wskazuje, że, że mamy longseller. Planujemy wydanie wersji P C, chcemy zrobić wersje konsolowe, które będą tworzone in-house'owo w studiu. Tworzona jest wersja V R, także całość przychodów przyszłorocznych planowanych i tak dalej. Myślę, że dynamika wzrostu zostanie, zostanie bardzo duża i sam Medieval Dynasty pozwoli nam spokojnie patrzeć w przyszłość. Dodatkowo zespół nie jest, nie jest to świeży zespół. Ludzie, którzy, którzy pracują w studiu, pracują ze sobą wiele lat. Wiele lat było to rozwijane i, i ci ludzie ze sobą, ze sobą współpracowali przy wielorakich projektach. Zdobyliśmy doświadczenie przeogromne, co się przekłada teraz na, na produkcję gier własnych, szczególnie patrząc na Medieval Dynasty, które powstało w raptem półtora roku razem z przedprodukcją do wydania wersji Early Accessowej, która na wyjściu wyglądała jak, jak skończona gra. Dodatkowo planujemy rozwijanie kolejnych tytułów, mamy kilka, kilka fajnych pomysłów w swojej szafie, a także Zapraszamy i dziękuję bardzo za, za prezentację firmy i zapraszam do zadawania pytań na webinarze i, w, i czacie, który zaraz będzie miał miejsce na, na, na stronie StockWatch. Dziękuję bardzo.